Witajcie, w tym filmie porozmawiamy na temat ławki treningowej firmy HMS model L8015, czyli ławki wyglądającej dosłownie w ten sposób, który widzicie z boku mnie. Zaraz przejdziemy do tej ławki i zobaczycie ją na żywo, jakie tam są regulacje, co w niej jest bardzo fajne, co w niej jest bardzo do kitu. Ogólnie podsumujemy, jak ta ławka działa, czy warto coś takiego kupić sobie do domu i zacząć na tym ostro trenować. Zapraszam do zobaczenia tego filmu. No i mamy tą ławkę treningową HMS L8015, która wygląda w ten dokładnie sposób, jak widzicie, a tam za nią te hantle, które testowaliśmy wcześniej. Ławkę ogólnie ja kupiłem w tym czasie, kiedy ją kupiłem, czyli tydzień temu, czyli pewnie pół miesiąca wcześniej niż nagrywam ten film. To zdałem za nią 425 zł. No i dobra, i powiem Wam najpierw teraz te kilka rzeczy technicznych. Jednocześnie będziemy sobie oglądali tą ławkę z bliska. Tylko jeszcze Wam na wstępie teraz powiem, że ona przychodzi do Was oczywiście w kartonie nie złożona, tak jak teraz, tylko w częściach, nie? Czyli całą ramę macie skręconą bez nóg. No i oczywiście oparcia też musicie sobie sami skręcić oraz te blokady na nogi też musicie sobie samemu skręcić. I potem też powiem Wam, co jest też do kitu podczas tego skręcania. Oczywiście cały zestaw śruby czy klucze też macie w tym zestawie, więc nie musicie się zaopatrywać w żadne specjalne narzędzia. Mianowicie ta ławka wytrzyma 200 kg. Teraz komentarz do tego, 200 kg spokojnie wytrzyma, ja bym nawet założył, że ona i wytrzyma i 350 kg, dlatego że jeżeli sobie zobaczycie na te jej ramy, czyli te łączenia wszystkie, to one mają w sobie profile 50 mm, czyli 5 cm są wszędzie te profile, a tym samym ta ławka jest naprawdę bardzo wytrzymała. Teraz też powiem od razu, że jej zaletą jest to, że jest stabilna. I ta ławka jest stabilna, dlatego że zobaczcie, jaką ona ma szeroką podstawę. Ta jej podstawa jest naprawdę szeroka. Jak tą ławkę byście chcieli na boki gibać, to zobaczcie, że tu się nic nie gibie, nie? To jest bardzo duża zaleta. Zobaczcie, ta ławka w ogóle się nie buja na boki, w ogóle nie bierze nic, nic się nie chce gibać. W ogóle na boki nie poleci, nie? Nie będzie ona się bujała na boki ani nic, czyli jest bardzo, bardzo, bardzo stabilna. Ją mogę sobie przesuwać, ale ona nawet nie ma tego odchylenia na bok żadnego, nie? Po ziemi ona będzie się przesuwała i to jest jedyny jej przesuw. I to jest mega, mega bardzo rzecz pozytywna. Czyli tak jak mówiliśmy, wytrzymuje obciążenie, producent pisze 200 kg, ale ja Wam daję swoje słowo, że wytrzyma i więcej. <laughs> No oczywiście więcej tam nie tankujcie na niej, ale by wytrzymała i więcej. Sama ławka waży, tak jak producent pisze, ja jej nie ważyłem na wadze, ale piszą, że 17 kg, czyli nie jest jakaś tam specjalnie bardzo ciężka. Teraz jeszcze powiemy o oparciu, potem zaczniemy ruszać tymi oparciami, siedziskami. To siedzisko ma wymiary 30 razy 38, czyli ten dłuższy bok ma 38 cm na 30 szerokości. No i oparcie ma długość 76 cm na też 30 cm szerokości. Innymi słowy, ta ławeczka ma długość całkowitą 128 cm na 52 cm szerokości. 52 cm szerokości to jak się domyślacie, to chodzi tutaj o te nogi, nie? Że one rozstaw mają 52 cm. Siedzisko łącznie z oparciem oczywiście ma szerokość 30 cm, ale łącznie cała ławeczka od podstawy do podstawy ma 128 cm. To jest jej duża zaleta, dlatego że jak sobie klapniecie, no to jak sobie już tu macie ten tyłek i pamiętajcie, ja jestem dużym chłopem. Mam i dużym, i grubym, ale nie dość, że grubym, to i wysokim, nie? Także mam 190 cm wzrostu, no i ja daję radę, nie? Czyli chodzi o to, że jak siądę dupą na tym, to moja głowa leży na ławce jeszcze. To nie jest tak, że mi szyja zwisa za ławką, gdzieś tam mi głowa leci do dołu, tylko głowa sobie spokojnie leży jeszcze na ławeczce, jak dupa siedzi na tym oparciu, a w niektórych innych ławkach takiej możliwości nie ma, jeżeli są one krótsze. Czyli jak macie 190 cm wzrostu, no to wtedy ta ławka daje radę, nie? Nie ma żadnego problemu. A jak macie mniej wzrostu, no to tym bardziej ona daje radę. Teraz sobie przejdziemy do jednego z punktów ważnych, o których nie będę pisali Wam sprzedawcy za bardzo, a na pewno nie zamówienie, że te rzeczy, czyli oparcie czy siedzisko, ma 6 cm grubości. Tylko że pamiętajcie, tutaj jest płyta, na której to wszystko się opiera. Jak tu być może widzicie, jest takie właśnie wklęśnięcie. Ja teraz to naginam. I to jest właśnie ta deska, takie drewno, nie? To jest takie tutaj, o. I to drewno, na którym leży ta pianka, ma w sobie 5 mm grubości, czyli podstawą tej poduchy całej, co trzyma tą ławkę, to jest 5 mm decha, na której jest umieszczona ta dosyć mocno twarda, to jest oczywiście zaleta, dosyć mocno twarda piankowa właśnie jakaś gąbka, wyściółka. To jest dobre, ale też jeszcze powiem Wam o tym troszkę później. No i oczywiście to poszycie całe to jest takie, nie wiem, to tutaj z tej strony w tym miejscu to bym to nazwał ekoskórą. Tutaj jest takie już trochę żebrowane, to nie wiem, czy to nazwać ekoskórą, czy jakimś tam innym materiałem, ale generalnie no takie całe ala skórzane to jest niepoślizgowe. Tylko że teraz musimy wrócić do tego właśnie materiału, który na pewno jest wytrzymały, na pewno jest taki w porządku. On nie jest za gruby, jakbym sobie go o tak szczypnę, o tak go złapię, to powiem Wam, że on jest bardzo cienki, nie? Jeżeli go się tu złapie i się tak nagnie, no to łącznie to chyba jest mniej niż milimetr grubości, czyli te dwie warstwy jak ze sobą złączę, to czuję, że to jest nie za grube, ale sam w sobie wydaje się on jak najbardziej mocny.
Ale w innych ławkach, które miałem do tej pory, to było podobna sytuacja. Mianowicie jak przyszła do mnie ta ławeczka, ona ma gdzieś półtora tygodnia na tą chwilę jak nagrywam, to ona była idealnie napięta, naciągnięta, nie? To było równiuteńkie wszędzie, ale jak to się klapnie ze dwa razy, tutaj też się tam plecami ćwiczy, to jak widzicie tutaj jest naciągnięcie jakieś powstało, czyli już takie marszczenie tego materiału. Czyli ten materiał gdzieś się wyciągnął i widzicie, że teraz już jest luźny. Jak wcześniej było tak fajnie napięte, takie wiecie, ładnie, nowiutkie, eleganckie, no to po tym półtora tygodnia już, o widzicie, mogę zrobić coś takiego, nie? Wcześniej <laughs> nawet bym nie mógł pomarzyć o czymś takim, a teraz widać, że mogę coś takiego zrobić. To jest oczywiście, mi się wydaje, nie za fajne z tego powodu, że jak takie marszczenia są, to one łatwo sobie pękną w takich właśnie miejscach. No i też od tego siedziska, jak się siada tutaj ciężarem, no to już widzicie marszczenie też, czyli naciągnięcie tych materiałów powstało. Nie? Wcześniej tego nie było, no ale teraz już trochę on jest wyciągnięty po półtorze tygodnia. No i sprawa druga, no jeżeli na przykład coś odłożymy, powiedzmy sobie dociśniemy w tym miejscu, no to chwilowo zostanie to wciśnięcie, jak puszczę, chwilowo zostaje takie wgłębienie i one potem się oczywiście pompuje i się wyrównuje, ale tak nie do końca. Mianowicie czuć już takie tutaj letkie, bardzo małe, bardzo drobne sobie dołeczki. Powiem Wam, że tym się nie musicie absolutnie przejmować z tego prostego powodu, że jak to wszystko już się wygniecie, nie? Wszędzie równomiernie się powygniata, no to wtedy będzie to twardsze i na pewno będzie tworzyło jednolitą przestrzeń. No tylko to naciągnięcie materiału pewnie będzie trochę postępowało, będzie trochę większe, no bo jak się ta pianka troszeczkę zblazuje, żeby stwardniała i się ustabilizowała, powiedzmy, no to wtedy tego materiału będzie trochę więcej, wiadomo, bo będzie mniej on napchany, mniej wypełniony, to będzie więcej tych marszczeń. Przejdziemy teraz do siedziska, to powiem Wam, że blokady są podnoszenia, a mianowicie to siedzisko może być uniesione na 0, czyli na prosta ławka, 20 stopni albo stopni 45. Zaraz Wam pokażę, czyli do góry. No i te blokady podnoszenia są robione oczywiście gałami z gwintem i tak samo tutaj, czyli oparciem. Zanim jeszcze to podniosę, no to powiem Wam, że ten element, czyli blokadę na nogi, jakbyście chcieli brzuszki sobie robić, no to on fajnie pracuje ogólnie. Tu jak widzicie są pianki nałożone, które podczas Waszych ćwiczeń mogą o tak się wysuwać i całkiem wypaść, ale to nie jest żaden problem, nie? Sobie je wypchniecie. No i to pracuje oczywiście tutaj na śrubie, to musicie sobie wcześniej przykręcić. Pracuje cicho, nie ma skrzypienia żadnego i pracuje w sposób, myślę, że jak najbardziej w porządku. Osobiście powiem Wam, że o ile takie gwinty grube właśnie z tym motylkiem no są fajne, bo są grube, mocne, można tak założyć, To osobiście i tak bym wolał zawleczkę jakąś wciskaną, dlatego że kręcić trzeba długo. Tu trzeba się nakręcić, tutaj trzeba się nakręcić, żeby zmienić ustawienie ławki. No i tę ławkę, jak widzicie, możecie sobie ustawić to siedzisko w ten oto sposób, czyli 45 stopni do góry. Czyli to jest po prostu, teraz wykręciłem i nie zablokowałem, ale ogólnie one muszą trafiać te wkręty, te dziury, które tu widzicie, żeby to one były dobrze zablokowane. No i jak chcecie ławkę prostą, no to sobie bierzecie, to obniżacie. Czyli muszę wepchnąć, bo to nie chodzi tak pod skosem, tak sobie lekko. Dobra, ja to zablokuję, bo to do niczego nam nie jest potrzebne, a ja w ogóle nie używam uniesionego siedziska. Kręcimy, kręcimy i tak kręcimy i kręcimy, a tam jeszcze dwie takie długie same śruby. No i teraz te siedziska oparcia, żeby wykręcić, to ma akurat dwie w sobie takie same śruby. Powiem Wam, że no, naprawdę bym wolał zawleczki. To jest taka pewna swoistego rodzaju wada, że te dwie w sobie śruby z tymi motylkami są tak blisko siebie. Zobaczcie, mi się palec nie mieści między tą a między tą, przez co mi jest ciężko odkręcić, muszę się inaczej to łapać. No i niestety tego kręcenia, tak jak mówiłem, jest dużo, trzeba się nakręcić, żeby to wszystko wyjmować. Wyglądają w ten sposób, nie? Czyli jest jakiś bolec, który pomaga Wam trafić w ten otwór montażowy, czy ten otwór blokujący w ramie, no i oczywiście ten gwint. Ławkę możecie sobie zablokować w tej pozycji, czy jeszcze większej pozycji. Ogólnie możecie ją sobie blokować w takich pozycjach, tak samo jak macie te otwory, gdzie będą wchodziły te niestety nie zawleczki, tylko śruby. Oparcie tej ławki możecie ustawić na 0, czyli ławka prosta, albo 10, 20, 28, 35, 45, 50, 60, 70, 80 lub 90 stopni, czyli całkowicie tak jakby pionowo. Pionowo, czyli oparcie w ten sposób, czyli możecie zrobić z tej ławeczki sobie po prostu siedzisko. No i te siedzisko jak macie zrobione, no to możecie sobie ćwiczyć jakieś inne zupełnie ćwiczenia niż ławeczka, oparcie pochylone do rozpiętek i tak dalej, i tak dalej. Możecie z tego zrobić sobie konfesjonał bez żadnego problemu. Jeżeli chodzi o możliwości ustawień tej ławki, to naprawdę mi się wydaje, że to jest super sprawa i ogólnie ta stabilizacja całej ławki jest po prostu świetna. No ale nie mówmy, że wszystko jest takie wpyte. <laughs> Tylko teraz może powiedzmy o kilku rzeczach, które takie za dobre nie są. No, to co mówiłem wcześniej, na pewno ta ilość tego kręcenia jest taka wkurzająca. Ja bym wolał dużą, grubą zawleczkę wpychającą, działającą przelotowo. Być może by jakiś hałas był, jakieś tam czasami skrzypnięcie czy coś, ale szybciej by było i łatwiej niż w ten oto sposób. No dobra, ale po kolei pojedziemy teraz. Te nogi, które macie tutaj, widzicie, przy ziemi są, one są wykonane z gumy. To jest duża zaleta, dlatego że jak szuracie tą ławką i byście chcieli jeździć, no to Wam to nie porysuje podłogi, a dodatkowo Jeszcze trzyma tą ławkę tak powiedzmy anty trochę poślizgowo i jeszcze dodatkowo jest cicho, to w sobie pracuje, czyli jak sobie pracujecie na tej ławce, to nie wydaje to z siebie żadnych tam dziwnych odgłosów, nie niszczy Wam podłogi i tak dalej, i tak dalej. Stabilizuje ogólnie tą pozycję tej ławki na szerokiej podstawie. No i to, że to są szerokie takie nogi nakładane na te rury gumowe, to jest moim zdaniem bardzo duża zaleta. Ale musimy powiedzieć też o jakichś niedociągnięciach, a mianowicie pierwszym takim ewentualnym niedociągnięciem są mocowania do siedziska i oparcia. Zobaczcie, to są śruby, które wkręcacie w ramę tej ławki. No i one mają taką moim zdaniem wadę w sobie, że jakbyście się dokładnie przyjrzeli tej śrubie, że te śruby nie mają podkładek. W zestawie normalnie w instrukcji składania, ani w ogóle w zestawie nie ma podkładek do tych śrub, a te śruby wchodzą w te otwory, które otwory są niedużo mniejsze niż same główki tych śrub. Czyli jakbyście bardzo mocno sobie chcieli skręcić to siedzenie lub byście na nim tam jakieś tam ruchy specjalne wykonywali na boki, to może być tak, że w końcu zobaczycie, że ta śruba wisi tak naprawdę na tych konturach swojej śruby, czyli nie na całym obrysie. Jakbyście mocno chcieli ją wkręcić, to może by ona rozwaliła ten otwór i by wpadła do środka i byście mieli już pozamiatane, byście musieli jakieś dłuższe śruby wtedy sobie wyszukać i dać do nich podkładki. Moim zdaniem to jest takie niedorobienie. Powinny tutaj być już dawane podkładki trochę większe niż główka śruby. Konstrukcyjnie ta ławeczka jest naprawdę fajna i stabilna. To jeszcze raz warto podkreślać. Przede wszystkim jej największą zaletą to jest multifunkcjonalność, ogromną zaletą, no i oczywiście jej stabilna podstawa, że tutaj się nic nie gibie na boki. No te śruby to są jakiś błąd, ale może nic się tam nie wydarzy w dłuższym czasie. Tutaj jeżeli byście sobie zobaczyli, że te podparcie podparcia, <laughs> można by powiedzieć, jest tak gdzieś do jego około połowy, czyli ten element, który znajduje się tutaj powyżej, on już nie ma blokady, bo zobaczcie, jak ławka będzie prosta, no to ona się opiera w tym miejscu, następnie tutaj na tej nodze, ale ten element już pozostający wyżej, on jest wytrzymały tylko na bazie tej ramy, czyli takich prowadzeń. Innymi słowy, jakbyście coś bardzo chcieli ciężkiego na tej samej końcówce robić, czyli usiąść dupskiem z jakąś wielką sztangą, no to pewnie by mogło to się złamać lub wykrzywić, czyli siedzimy tylko na siedzisku, wielkich ciężarów, które punktowo by działały na tą samą końcówkę, nie robimy. No i dobra, zmocujemy, teraz opuścimy tą ławkę i to <laughs> ma swój, to do siebie ma, że jedną ręką ciężko tą ławkę jest prawidłowo obsługiwać z tego powodu, że jak to wykręcam, jeszcze trzyma, że może hałasować, jak widzicie. Dobra, zakręcimy. Kręcimy, kręcimy, bo nie ma zawleczek. No i teraz tutaj poluzujemy.
No i dobra, opuszczamy ławkę do pozycji leżącej. No i oczywiście zablokujemy to też do końca. No i dobra, mamy ławkę z powrotem prostą. Powiem Wam, że podczas ćwiczenia na tej ławce z tą ala hantlą, którą tam widzicie pod spodem, to przy samej, tu w ogóle żadnych hałasów nie ma, nie? Nie ma żadnych dźwięków, ławeczka jest naprawdę cichutka, żadnych skrzypnięć, żadnych pryknięć, nie ma nic, ani bujania się na boki, stabilność mega, po prostu. Natomiast jak tutaj bardzo duży ciężar jest na tej końcówce, czyli podnosicie sobie sztangę i tutaj ona pracuje Wam na tych barkach ciężko, no to może być o coś takiego, nie? Jakbyście tutaj sam ciężar na końcówce mieli. I wiecie, tak jeszcze w sposób szarpany to robili. Dlatego, że jak ja Wam mówiłem, te podparcie dookoło jego połowy, a tutaj to już wisi w powietrzu, czyli jak macie tu jakieś ogromne naprężenia, no to wtedy tutaj aż wszystko podskakuje i się dogina. Dlatego tylko jeżeli jakieś hałasy mogą być, to tylko jeżeli tu jakiś duży ciężar będzie działał na samą tą końcówkę tego miejsca. No dobra, zatem podsumujmy ławkę do ćwiczeń firmy HMS. Jak ona się sprawdza? Moim zdaniem, jeżeli szukacie produktu, który jest stabilny, bardzo wytrzymały na duże obciążenia i multifunkcjonalny, czyli możecie z niego zrobić ławkę prostą, ławkę jakąś tam skośnej to nie zrobicie akurat, bo nie w których możecie, że ją położyć do dołu, ale w tej przypadku możecie bardziej ją zrobić do góry. Czyli sterowane potrzebujecie siedzenie pod różnym kątem i oparcie pod wieloma różnymi kątami aż do siedziska prostego. I jeszcze raz podkreślę, bo to jest najlepsze w tej ławce, bardzo stabilnej. Na zakończenie i ogólna taka ocena o ławce, jeżeli wziąć wszystko pod uwagę, czyli jej cenę, ja dałem za nią 425 zł razem z przesyłką. To powiem Wam, że bym dał temu produktowi 9,5 na 10. Stabilność super, dycha na dycha. Natomiast te pół punkta 9,5 dlaczego? Bo te pół punkta muszę zabrać za te śruby, co Wam pokazywałem wcześniej. Jakbyście je mocno chcieli wkręcić, tam jakieś super mega pracę, to w końcu te śruby mogą w te otwory wlecieć. Mało prawdopodobne, ale wszystko jest prawdopodobne. Więc to jest taki jego jakiś minus. No i te podparcie, które Wam pokazałem, że podpiera tak naprawdę do połowy oparcia, natomiast mogłoby to być rozwiązanie takie, że podpiera końcówkę odparcia, wtedy by żadne naprężenia nie powstawały na końcówce samego oparcia i tym samym absolutnie żadne odgłosy by nie mogły się wydobywać przy dowolnych już ćwiczeniach, nawet tych najbardziej wymyślnych. Natomiast punkta nie zabrałem za to, co mi się nie podoba, czyli za motylki, w których gwint wkręcamy W bardzo długi sposób, że nie ma zawleczek, dlatego że to jest takie po prostu rozwiązanie, które nie jest jakimś wielkim problemem. Po prostu trzeba sobie trochę popodkręcać i powykręcać i powkręcać, aby to fajnie działało. Ale dzięki temu być może jest bardziej cicha ta ławka, bo zawleczki, pamiętajcie, zawsze mają trochę więcej luzu, żeby mogły sobie tam wejść, więc byłoby więcej skrzypnięć i tak dalej, a tutaj jest bardzo cichutka praca całego urządzenia z mega stabilnością. Czyli ogólna ocena 9,5. Myślę, że bardzo fajny produkt, jak szukacie jakiejś ławki właśnie multifunkcjonalnej, to na pewno warto się zainteresować akurat tym modelem. Z mojej strony to tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na następne. Do zobaczenia. Cześć!